Tobie, Chryste. Moi drodzy, przeżywamy święta Bożego Narodzenia. Wczoraj podczas pasterki, po pasterce w nocy i wczoraj podczas całego dnia pięknie śpiewaliśmy, kolędując dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina. Jeszcze wczoraj pochylaliśmy się nad dzieciątkiem Jezus w żłobie, bezbronnym, cichym, kochającym. A dzisiaj Kościół stawia nas w zupełnie innej scenerii, w scenerii pięknego skądinąd koloru, czerwieni, ale scenerii, który, która przypomina nam o męczeństwie, w scenerii i ukazuje nam scenę człowieka bitego kamieniami, umierającego jednak z modlitwą na ustach. I pewnie nie jesteśmy pierwszą wspólnotą modlitewną, w której rodzi się takie głębokie pytanie, dlaczego Kościół robi nam taki kontrast, piękno Betlejem, narodzenia Jezusa Chrystusa i drugi dzień od razu prze, prze, przechodzimy o kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat do przodu, ukazując męczeństwo pierwszego męczennika Szczepana. Dlaczego zaraz właśnie po Bożym Narodzeniu? Wydaje się, że to złożenie, poprzez to złożenie tych wielkich uroczystości i święta, Kościół chce nam powiedzieć niezwykle ważną prawdę. Miłość, która narodziła się w Betlejem, musi przejść przez świat, który niestety nie zawsze jej chce. Święty Szczepan nie zginął dlatego, że był człowiekiem, który zasłużył na karę śmierci, że był człowiekiem złym, jakimś rozbójnikiem, złodziejem, czy jeszcze innym przestępcą. Nie, on był człowiekiem bardzo dobrym, był człowiekiem spokojnym, świętym. Zginął dlatego, że był właśnie bardzo podobny do Jezusa Chrystusa. Gdy go kamieniowano, on nie przeklinał, nie wyzywał, nie pomstował, nie wołał o zemstę dla tych, którzy go postanowili pozbawić życia. Powiedział dokładnie te same słowa, co powiedział Jezus na krzyżu. Panie, nie policz im tego grzechu. I to jest właśnie taka Ewangelia w praktyce naszego życia. Evangelium vitae. To jest Boże Narodzenie, które dojrzało w sercu człowieka. Dlatego to zestawienie, by pokazać, że bez Bożego Narodzenia, to o tym mówiłem we wczorajszym liście orędziu na Boże Narodzenie, bez żłóbka Bożego Narodzenia nie ma krzyża i bez krzyża Boże Narodzenie straciłoby zupełnie swój sens.
Co nam, ludziom dwudziestego pierwszego wieku, żyjących tu i teraz, mówi dzisiejsze święto, dzisiejsze przeżycie? Moi drodzy, dzisiaj myślę, że no dzięki Bogu nikt z nas nie kamieniuje dosłownie. Ale wielu ludzi doświadcza innej formy kamienowania. Doświadczamy szyderstwa, doświadczamy hejtu podczas każdej mszy świętej, również tutaj. Ten hejt wylewa się w naszym kierunku. Doświadczamy wykluczenia, bo pokazuje się, ukazuje się nas, o wy jesteście katolikami, wy jesteście chrześcijanami, wy modlicie się, a po co, po co nam zajmujecie naszą przestrzeń? To jest nasze. Doświadczamy również odrzucenia. Doświadczamy pogardy za wiarę. Doświadczamy wyśmiewania się ze siebie nawzajem i wyśmiewania naszych wartości. I tutaj rodzi się takie kolejne pytanie. Czy Boże Narodzenie jest tylko taką tradycją, która gdzieś tam płynie w naszych żyłach, w naszym nie tyle duchowym D N A, ile w tradycji rodzinnej, którą przekazujemy sobie z ojca na syna? Czy też naprawdę to Boże Narodzenie każdorazowo przeżywane w każdym roku cokolwiek zmienia w moim sercu? Bo jeśli, siostry i bracia, Jezus urodził się tylko po to, by postawić choinkę, by przeżyć fajne chwile przekazywania sobie prezentów pod choinką, by przeżyć wieczerzę wigilijną i spotkania rodzinne, to szczerze powiedziawszy, jutro po nim nic nie zostanie po takim narodzeniu. Ale jeśli urodził się naprawdę w moim sercu, jako w tym duchowym Betlejem, to, moi drodzy, zaczyna się droga jak u świętego Szczepana. Droga, na której będziemy się uczyli przez cały kolejny rok, by nie reagować tak, jak uczy nas świat, że jeżeli ktoś cię uderzy w policzek, nie nastawiaj mu drugiego, tylko mu od razu oddaj to tak skutecznie, żeby ci więcej nie, nie próbował zrobić krzywdy. A tutaj droga Ewangelii uczy nas czegoś innego. Nie odpowiadaj złem za zło. Nie oddawaj nienawiścią. Nie rezygnuj z prawdy i wartości, które są świętością w twoim życiu. Nie wstydź się swojej wiary. I dzisiaj właśnie święty Szczepan z perspektywy patrona dnia dzisiejszego mówi do nas: jeśli wczoraj przyjąłeś dziecię Jezus, dzisiaj musisz przyjąć Jego krzyż. I to drewno żłóbka betlejemskiego i drewno krzyża stają się tą właśnie wspólną linią miłości.
Szczepan, umierając, mówi: ujrzałem niebo otwarte. Moi drodzy, w śmierci my widzimy często, szczególnie jeżeli pozbawieni jesteśmy głębi wiary, widzi, widzimy porażkę, koniec, finał, dramat, tragedię. Natomiast człowiek wiary widzi w śmierci niebo, nową perspektywę, zwycięstwo. I tak jest i dzisiaj, kiedy chrześcijanin wybiera miłość zamiast zemsty, prawdę zamiast wygody, wierność zamiast świętego spokoju, to wtedy niebo się przed nim otwiera. I ponieważ nagadałem się w ten adwent i w to Boże Narodzenie, więc już kończę. Patrzę na zegarek, będzie dzisiaj dużo krócej. Boże Narodzenie to nie jest tylko takie poruszenie, wzruszenie, taki ciąg emocji. To jest moja decyzja. Decyzja, by być trochę jak Szczepan, by być człowiekiem cichym, wiernym, kochającym, kochającym nawet wtedy, kiedy boli. Niech więc to dzisiejsze święto, drugie święto Boż- w tym ciągu Bożego Narodzenia, oktawie Bożego Narodzenia, nauczy nas, że dziecię z Betlejem chce w nas dorastać do świętości, chce nam pomagać stawać się świętymi. I nie będę odkrywczy, kiedy powtórzę tę krótką modlitwę i prośbę: Boże, pozwól, byśmy kiedyś wszyscy wspólnie razem spotkali się w niebie. Amen.
Panie Boże.